Kurwa, chcecie wiksę? Patrz, ja wam włączę wiksę. Halo, chcecie narkotyki? Ja wam włączę, kurwa, narkotyki. Patrzcie, ja wam włączę, kurwa, narkotyki. Ja takie, kurwa, jadłem. Halo, halo, całe dłonie w mefedronie. Halo, halo. Prąd, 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 prąd. Patrzcie. Ja wam, kurwa, włączę wszystko, kurwa. Co chcecie? Pod chcecie, kurwa, prąd się podepnąć, podpiąć. Kurwa, co jest? Kurwa, ty, co jest?
Zaraj, zaraj, zaraj.
Ja pierdolę, ale cyrk tym.
Zaraj, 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 zaraj. Piksa koks, walę w nos, lecę kurwa całą noc. Piksa koks, walę wciąż, mefedronik da mi moc. Ktoś chce towar do kichawy, ja mu mówię nie ma sprawy. Będzie tańczyć na parkiecie, bo pigułę ma w plakiecie. Piksa ćpanie, lecę w parę dniem, krechę na śniadanie. Walę ptaka, walę kamień na policję wyjebane. Córki w nosie to jaskinie, wciągam mefedronu linię. Od rana złem klucz do szczęścia, pływam sobie w kodeinie. Mam przy sobie cztery test na głowę, M K biorę mefed, Łukasz na zakwas. Oczu twarz i piąt zaraz rozjebie. Wpadać to na miękkie, jak brać to tylko twarde.
Twarde.
Piksa koks, piksa koks, ale mam kurwa petardę. Piksa koks, piksa koks, kurwy tym pudrują nos. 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 Walić piksę, wciągam proch, walić piksę, wciągam proch. dwa tysiące osiemnaście, skurwysynu, ja mam moc. Walę piksę, wciągam proch, walę piksę, wciągam proch. Skurwysynu, mam tą moc. Walę piksę, wciągam proch. Walę piksę, no i chuj, na koncertach robię gnój. Mało laty walą krewy, ja sobie zapalę stół. Mówią mi, że jestem ćpun, łęgu mefedronu król. Mamy koksu kontenery, ty śmierdzisz jak stary żul. Nieważne czy jest impreza, nieważne czy jest ci źle. Wypij wódę, weź pigułę, walnij piksę, naćpaj się. Zapierdalam cały dzień, zapierdalam cały czas. Kurwy chcą tu z nami być, nie ma to jak jebnąć kwas. W płucach mam już T H C, w folii mam M D M A. Skurwysyny, politycy ludziom zabraniają ćpać. Nie chcę kurwa do ośrodka, piksa mnie zjada od środka. Posypa mnie biały prowiant, nie mogę już wyhamować. Walić piksę, wciągać proch, walić piksę, wciągać proch. dwa tysiące osiemnaście, skurwysynu, ja mam moc. Walę piksę, wciągam proch, walę piksę, wciągam proch. Skurwysynu, mam tą moc. Walić piksę, wciągam proch.
Tam, tam.
Ja wam, ja wam puszczę wiksę i mówcie, co chcecie.
A teraz zróbcie potężny hałas dla naszego ekskluzyw prezydenta! To arena, możemy zrobić hip-hop, nie pan zwiedzać! Arena!
Nie, to nie jest to. To nie jest to. Ja wam puszczę yy, normalną taką wiksę, moi kochani, i, i, i czy wy się dostosujecie do niej. O, czy wy się do niej dostosujecie. Ja ci powiem tak, że
A oczywiście w mojej wersji, kto nie skacze, ten zamula!
I to jest to. Jadą, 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 jadą świry, jadą. Cała, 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 cała sala zabiera. Beka, beka, beka. A nie, to, to kulturalnie, naprawdę kulturalnie i w ogóle. Ej, nie, naprawdę, yy, panie moder, nawet jest tutaj moderator, yy, nie przeklinajcie, bo nie, nie chcę, żebyście dostali bana ani nic i, i tak dalej. Yy, i w ogóle, bo jesteście fajnymi ludźmi, bardzo fajnymi, pozytywnymi ludźmi i, i, i z dużo charyzmą i tak dalej. Jesteście bardzo słodcy. Yy, wójt jest dla mnie, wójt jest dla mnie naprawdę jak brat cioteczny. To jest dla mnie super fajny facet i, i ja wójta cholernie szanuję. Bardzo mocno szanuję. Wójt jest dla mnie bardzo, kurczę, spoko chłopakiem. Ja lubię wójta, po prostu za jego poczucie humoru, za jego podejście do wszystkiego i, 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 tak, i tak dalej. On jest dla mnie naprawdę bardzo fajnym człowiekiem, bardzo fajnym człowiekiem. I odczepcie się od wójta, odczepcie się od wójta, naprawdę. Kurczę, naprawdę. Ja naprawdę, kurczę. Dobra, ja puszczę e, Wiksę i, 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 i ja będę e, walił w gaz i, i, i się bawimy, ale tak fajnie, wiecie, bawimy się fajnie i w ogóle popisać między sobą i w ogóle yy, pobawić się i, i tak dalej, ale bez wyzwisk, bez niczego, bez, bez żadnych yy, wie, wiecie o co chodzi, no kurczę, no nie bądźmy dziećmi, no kurde. Proste. Zdrowie, Wójcik, zdrowie, zdrowie twoje. Wójt, twoje, twoje zdrowie, mordo.
Jakby nie było Zemira, Tomiego gramy! I wszyscy!
Janu, adio, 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 adio. Wójt, twoje zdrowie.
Lecimy, jak na pewno wiecie, ale was poniesie! Halo Jumbo!
Wójt, to było za twoje zdrowie. Wójcik, wójt, to było za twoje zdrowie. Bo ja ciebie naprawdę lubię i szanuję. Bardzo mocno ciebie kocham. Ja przepraszam, że ja kurwa jem i, i kurwa i tak dalej i, i w ogóle, że ja sobie wiesz i w ogóle, ale wójt, ty mnie kurwa rozumiesz, ja ciebie też rozumiem, ja nikomu nic złego nie robię i tak dalej. Naprawdę. Dobra.
Będzie pompa!
Pompa. Będzie pompa. Jadą, jadą, jadą ciebie, jadą.
I sadzić!
Cała, palić, zalegalizować.
Palić!
Cała, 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 zara, zapierdala. Halo, halo. Nie, wójt, wójt wszystko rozumie. Halo. Wójt, wszystko rozumiesz? Wójt, wszystko rozumiesz?
I lecimy od Kamili.
Nie, naprawdę.
Za gorącą sztorm. A wody! Powódka!